Siemaneczko, dzisiaj będziemy grać z Rywal z KOSTKIEM.
Heja.
Razem będziemy grać.
Kusza, kusza, ja chcę cię zdobyć. Mam cię, ale chcę tą skórkę. Da się ją zdobyć? A nie, do jakiegoś bambiczka chciałem dołączyć.
Dobra, więc...
Ale bambik, jedną klasę ma.
Co?
Ole, stoję przy takim bambiku. Chodź do mnie, chodź do mnie. Za jaki bambiczek?
Gdzie?
No, przy mnie. Jaki bambiczek, pierwszą klasę, dawaj, wyzywaj go. Wyzwij go na pojedynek.
Czekaj, napiszę mu GG. GG.
Dzidzia, dzidzia, dzidzia.
O! Dobra, co? Czemu się nie odzywałem? Nie wiem. Czemu? Co ja mam do... Trochę dużo tego. Co ja mam do RPG?
Do
Oj, trochę dużo.
O, jeny.
Trochę dużo. Nie, ja nie lubię niebieskiego, jestem red time. O kurwa.
A to?
Nie gadaj! Nie gadaj, że ja mam do wszystkich broni to. Proszę, bo ja jestem red time. Zachęcamy do zasubowania, ładne, i polajkowania. Dobra, widzowie. To jest różowy taki, więc wybiorę czarny na razie.
Dzisiaj gramy w Red.
A kolce, no są czerwone, są, chyba że mam. Ja to mam, ale... Ten jest taki tutaj też trochę różowy, taki... Sorry, przepraszam, ale patrzcie, to jest brzydkie, co nie? To jest brzydkie, więc biorę to, ale jak wybiorę to do snajpy, to to jest mega piękne. To jest piękne.
O jany.
Więc nie wiem, czy tego wziąć, ale tu ma czerwone, więc mi się to podoba. Ale żółte nie jest aż takie złe. Ale zobaczmy, co mamy do odebrania.
Widzowie, wiecie, że ja niedawno miałem klasę 6-7.
Dobra, to weźmy.
6-7. Widzowie, jak lubicie 6-7, zasubskrybujcie, dajcie dzwoneczek i dajcie like.
O kurde! To się baguje, czy takie po prostu jest?
No taki jest, ja takie też mam.
Mhm.
Tylko do noża chyba. Ale widzowie, jeżeli macie nóż i uważacie, że jest dobry,
Ja bym chciał ten. Ja bym chciał...
Miki, zobacz, ja też taki. No to ja, co ja mówię?
Nóż mam. I mam fajny...
Rataj, zobacz, też mam taki nożyk też.
Ja kocham mieć taki, bo jest czerwony. No, nie jestem taki. Że jakby <laughs> nie. Dobra, ja nie wiem, co mówić w sumie. To jest mój pierwszy film z tym. Z głosem, tak? Ile ja tego mam do odebrania?
O.
Widzowie, czerwony górą.
Czekajcie, ile to? A to brzydkie. Jest to lepsze.
Ja mam takie trochę czerwone.
Jakie wybrać? To czy to? Albo różowe.
Ja daję wszystko na czerwono.
Ale chociaż bliżej czerwonego.
Ale fajny karabin mam.
Dobra, wezmę to.
Ale oczywiście czerwony.
Niebieskie trochę jest, więc podobne do tego.
Ja wszystko widzowie, ja wszystko daję.
X-Teaser. A ja nie przepadam.
Ej. Ej, ej, Red Team może być takie?
A tu? O, jest czerwona.
Ej, Red Team.
Ja miałem takie...
Red Team może być takie? No nawet jest czerwony.
Ja mam ksywę Mikos. Po prostu się tak nazywam. No.
Kurczę, to jest fajna skórka do łuku.
Medika mogłem kupić, a miałem 300 kluczy. Dobra, jak pod tym filmikiem, no będę musiał to zrobić. Pierwszy konkursik dla mnie w sumie taki. Jak wbijecie tutaj 50 subów, gdzie to? To kupuję 1000 kluczy. Patrzcie. Kupuję oto ten zestaw. I kupujemy Medica, małe pistoleciki, minigana.
Jakie fajne będzie.
Jak będzie nas stać. Więc no warto. 50 subów to nie mało.
Widzowie.
To mało, to mało. A dla mnie to bardzo... Nie. Dobra, na rozgrzewkę zagrajmy sobie z tym typkiem. A potem będziemy z KOSTKIEM.
A ja wszystko przemieniam na czerwone.
I potem z KOSTKIEM w ogóle będziemy grać. Nie, nie. Dobra, arena jest.
2 na 2.
Więc się trochę...
No jest dobrze.
A w ogóle zdobyłem jumpada. Chyba ja jak jeszcze nagrywałem mój pierwszy film, to wtedy chyba nie miałem jeszcze jumpada. No, chyba nie miałem. Czemu?
Ale pięknie skoczy.
Ja taki skoczek. O nie, nie spam. Proszę nie spam.
O, to jest dobra.
Co ja robię? Ja taki... Oj kurde, jestem na hita. No. Ale spami! Ej, widzieliście jak on spamił po tym jak to? Rewolwerem. No. A no to snajpię go. A jak się snajpi? Bo ja nie umiem snajpić. Na pierwszym Mam go, mam go. Bum.
<clears throat> Na hita.
Dobra.
Pięknie.
Kucamy, kucamy, kucamy.
Widzowie, ja teraz właśnie wszystko przemieniam na czerwony, bo to najlepszy kolor ever.
No dla mnie. Bo sami poznajecie po niku, po skinie, po kolorze broni.
Dla mnie też.
I no, po kolorze tego nie spam. No, bo zasłużysz. No i po kolorze.
Widzicie, widzowie?
I po kolorze tego celownika.
Ale widzowie, widzicie? Dlatego lepiej nie skamić, bo skończycie jak ten chłopak, co gra z Redzikiem.
No bo on ma 56 rangę. O kurde, ten też ma snajpę. To nie spam. Bum.
No pięknie, bo takie coś się spotka.
No, on jest słaby. On po prostu idzie przed siebie, a mogę mu nagle tak wyskoczyć z noża, a może teraz go rozjadę.
Redzika. Ja też jedę. Nie, z takim bambiczkiem. Ja wolę z Redzikiem tutaj jechać.
Dobra. Nie wiem, dlaczego mam ciągle celownik. Dobra. O! Dobra, prawa. Nie, co ja robię? Jestem głupi.
Co tu się... Tak w klawisze.
Jak to słyszycie? <laughs> Te klawisze moje? Snajper.
Ja cię... Snajperka, snajperka!
Jestem głupi. Czemu ja nie celowałem? Bum.
Pięknie. I skol!
No nie!
Pięknie.
Ja mam full. Ja mam full.
Ja cię kręcę.
Nie, nie idź. Nie spam.
Nie spam rewolwerkiem.
Dobra, no to czas twój. No.
Pięknie.
Mówiłem! Nie zadzieraj z Red Team.
Red team. I widzowie, jakbyście widzieli, ja u góry nie mam klasy, tylko rangę. Jeszcze Red Team za niedługo sobie będzie robić.
No nie.
Jeszcze będzie sobie grać te 10 rund.
No kurde, nie skacz. Bo cię dobra, nożykiem cię. Albo ze snajpę.
To snajperki już.
Bum. A co jest? Heada mu dałem. A jakoś 50.
Ja się też nie.
Dobra. Klawisze! Klawisze będą teraz głośne.
Tak ja? <laughs> O jety! Ja cię kręcę, widzowie, wy to widzicie?
On jest taki słaby. To dlaczego ja w ogóle go... O.
Pięknie!
Wow.
No i pięknie wygrałeś. Teraz lecimy po
Jak chcecie live, to możemy ten zrobić. O kurde.
Mamy 10 do odebrania. Wystarczy, o, to. Nie, nie, mogłeś tam od razu.
O, klan.
O, bilecik. Ile ja w ogóle mam tych biletów?
A ja sobie po kolei.
7. A za niedługo będę mógł coś kupić za tysiąc.
Ty, co to jest?
O, to jest dobre, no. I wystarczy to już odbierz. O, i będziesz miał dużo.
Czekaj. Co to robiło?
Co?
Gdzie to ja mam?
Ale nie, musisz to odebrać. I w tym. O, otwórz i tu.
Mhm.
W torbie będzie. Jo, ile ty masz?
Ile?
Trzy. <clears throat> O, i za to dostajesz takie.
O, ja lubię to.
No mi też.
Proszę, proszę do noża, jakieś fajne.
Ej, no to tutaj od razu możesz.
Dobra.
Do Uzi. Uzi.
Tak, ale takie fajne.
Że pomidor chyba w niego wali. Ale widzowie.
Dobra, dobra, dobra. Opening! I bum.
Widzowie, trzy kluczyki.
Uuu, czerwony! Czerwony!
Ej, Faratimy, mogę widzom pokazać za trzy bileciki. Wiecie, co będę mógł odblokować w sklepie?
Czekajcie. Co to jest? Do granat.
Ja mogę wam pokazać w shopie.
To?
Nie, za trzy kluczyki będę mógł odblokować jakąś z tych skrzybek, bo ja mam 7, a potrzebuję.
A co to?
To są takie skrzynki, dobra. Z nich mogą...
No. Tutaj może broń jakaś? A tutaj takie fajne. Ja bym chciał z tej skrzynki. Ja bym chciał mega z tej... Gdzie ja wchodzę? Z tej skrzynki. Mega bym chciał skina. Albo tego. Albo tego. Albo laczka. <laughs> Laczek.
Laczuś.
No ale ja bym...
A masz dwie skórki jakieś nowe. O, czerwone.
To jest biały, ale ten najlepszy, czyli czerwona.
Ej, Radzi, gramy razem w końcu? Ja już jestem.
Czekaj, no to razem zagramy 2v2. Nie, on ma za dobrą rangę.
Ej, nie, tak czy siak damy sobie radę. Ej, nie.
Dobra, chodź. Chodź tu.
Oj, weszłem. Czekajcie, widzowie, muszę wyjść.
Nie. Nie, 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 nie.
Ale dołączę do ciebie.
Czekajcie, zrobię bliżej mikrofon, żeby słychać było klawisze, bo naprawdę na
No, naprawdę one walą.
mega walą. Tu, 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 tu.
Już dołączam.
Kurde. Hagier łagier! Ej, jeśli chcecie z Poppy Playtime,
Pierwszy chapterek.
ale czwartego nie przejdę, bo ja mi się nie chce zawsze, albo czego. Bo trzeci jest taki nudny. Dobra, chodź tu.
Chodźcie.
To czekaj.
Jakiś słaby, jakiś słabiak. Będzie.
I możesz się jeszcze zgodzić na to. Jest, ja robię portalek. A co?
Come on. Come on. O kurde. Ty widzisz to. On gra sam. A, dawaj to.
Dobra, to może, to też jest fajne.
On gra sam, a my razem.
Ale mi jestem. Weź snajperkę, ja.
<coughs> Ej! <coughs> Ty weź RPG. I spam...
Oj, kusza, ale
Ej, spamimy.
ja spamię kuszą. Ja spamię kuszą.
Ale trochę słabo, bo on ma, zobacz jaką rangę.
Nie, ale my sobie damy radę.
No blisko jesteśmy niego. Oho, on ma cheaty. Nie, nie.
Zrobię to dla ciebie. Widzicie to?
O kurde, mocno. Jest też z... Ona! Jak? On mnie zesnajpił.
Pięknie.
Uuu, ładnie.
No nie,
No ten restart serwer. Dobra, widzimy się widzowie. Jak ten, jak będzie...
O, już jest.
Nie, jak będzie, wiecie. Jak będzie.
Koniec tego.
No i już jesteśmy.
Widzowie, już się skończyło.
Restart serwer, ale to długo trwało.
No, nawet trochę długo. No. Czekaj. I widzicie, widzowie, mieliśmy wcześniej 6-7.
O!
Ja miałam.
Kliknij ready.
Kliknij ready. Ja robię portal.
On jest słaby.
Kliknij ready, no proszę cię.
Nie.
Jezus, co ten? Ja robię portal i chodź, idziemy do innego wymiaru. Przenoszę cię. Dobra, dał gotowość.
Ready, ready. Dobra, dawaj to.
No nie no.
Co? Arena? Ale może być, może być, może być.
No może być.
Dobra. Kusza, kusza.
Kuszę biorę.
Ja snajper. I jumpada. Ja postawiam jumpada.
A ja Miki spamię kuszą.
No to spam.
Spamuję.
Ale on ma...
Robię rzecz, którą nie lubią.
On ma RPG.
No, RPG. Oj.
Słabo. On jest.
Oj, widzowie.
On pewnie wyjdzie. Bum. Dostał. Dostał 50.
Ojojo!
On spami, on spami.
RPG-iem.
Mhm.
Oj, widzowie, nie ma mnie niestety. Ten spamer mnie zespamił.
No to spamienie tak wkurza. Kurde, spadł mikrofon.
Dobra, a może ja teraz wezmę RPG.
No, weź. I będzie... I ty...
I będzie kwita.
No. I będziesz spamić. A ja go może
O kurczę. No i co, myślę, że ja nie...
Czy my też nie mamy RPG?
Bum. Dostał snajpę.
Dla snajperki.
Dostał snajpę. W łeb petynę dostał snajpę.
No co najmniej obrażeń ma? Pięknie.
Co ty grasz?
Ej, on...
Nie zadzieraj ze mną lepiej.
Właśnie. Nie zadzieraj z nami. Z chłopakami. O, ja cię kręcę!
No pewnie dziewczyna.
On nie miał na hita, no. No.
Zasnajpię go.
No snajpy mu daj.
Spokojnie.
No, on tu był, tu był, tu był. Celownik tu.
No ale
Dobra, biorę nóż. Spamię go nożem.
<laughs> też się, nie, tak za bardzo się nie da spamić nożem.
Dobra, no to rzucam mu monotona. Ogieniek mu trochę.
Palić Żydów.
Właśnie, palić tam tych Żydów.
Bum. Dostał nożem. Ale spamer. No, on to spami.
Nie martw się.
On kolcami spami.
Ja też mu będę spamił pięknie.
No, F.
Ej, on ma legendarne bronie.
Kucaj do niego, kucaj.
On ma legendarne bronie.
A my go z palcem w dupie rozwalamy.
<laughs> No.
Hop i
Jak?
bum.
Pięknie.
Bum. No, przestaniesz?
Spamimy cię. Dziękuję.
No ale spamer tymi kolcami, co nie, widzowie? Nie wiem dlaczego.
Jak lubicie spamić nam... Dziękuję, dziękuję, Essa.
Nie spamcie lepiej.
Nie, nie spamcie, bo skończycie jak ten chłopaczek.
No, spamienie się źle kończy zawsze. Dobra, patrz.
Właśnie tak jak on skończył.
Dobra, snajpę go.
Pięknie. Uuu, pięknie, 100 mniej, 100 mniej.
Bum.
Dziękuję. Mam go na hita, ja mam go na hita. Yeah.
Dobra!
Dobra, widzowie.
No, i już wygraliśmy.
Jestem drugi w tym. Ej, on zadał aż 120 ten HP?
Ja pewnie zero, bo ja nic mu nie zadałem.
Nie. Nie, ty mu właśnie... Zadałeś mu 200 ileś tam HP.
Ty. Ty, chilluj. Chilluj tam papę.
<laughs> Dawaj. Jedziesz go, jedziesz.
Nie spam!
Nie spam, właśnie, nie spam, bo tak.
No ale spamer, co nie?
Ale no, on miał 10 HP. Ty go miałeś na hita.
To patrz to. Ja biorę, patrz to. Ja biorę shotguna.
Ja mam one.
Shotguna.
<clears throat> Dobra.
Ja to mam gdzieś. Biorę shotguna. Patrz. Ja jestem tak OP z shotgunem. Bum. Nie trafiłem.
Wiem, bo ten... Co? Gdzie ty jesteś, w kamerze? Masz w kamerze.
Spamer.
Spamer. Dostaniesz zaraz. No i pięknie. O nie, on cię ma na hita, on cię ma na hita. Widzowie, pamiętajcie.
Zostawcie suba i lajka, żebyśmy teraz wygrali. Weź RPG i go zaspam w główkę.
Ja mam. Dobra, kusza.
Ja wziąłem kuszę.
Dobra, no to wygramy.
Pięknie. My to wygramy. Widzowie widzą. Wiedzą, jaki ja jestem OP kusz.
I bum! No dostał plecy.
Pięknie.
No. Ale on spami! Dora, weź RPG, bo on cię, no właśnie, rozwali. Mówiłem.
No nie, widzowie. Musicie dać suba, bo inaczej nie będziemy wygrywać. Ale ja ten mam. To nożyka.
No dobra. Nie.
Aj chodź, dołącz. Dołącz do mnie. Oni są słabi przy mnie.
A no, słaby.
Słabiaczki to są. <clears throat> To.
No to.
To jest...
To, Sahur.
To wolisz, Miki? Czy arenę?
No to, bo... Dobra.
Ja na tą mapę jestem taką opekuszą, ty to nawet widziałeś.
No.
Ja rozwaliłem gościa.
Ja tutaj.
Tutaj. Dobra. A ja ich idę z kuszą rozjechać. Miki, ja ci pokażę najlepsze miejsce z kuszą. Lecisz tu? Pięknie.
Snajpa.
Tutaj idziesz i pięknie go ich masz. Dziękuję.
Bum. O nie, pan. Piła!
O kurczę.
On ma piłę.
Dobra, biorę nożyk.
Nie. No i znowu spamer się znalazł.
Naprawdę te skały.
No i jesteśmy po krótkiej przerwie. Pokonali. Dobra, już nie robię podkładki, bo oni spamią.
Bap, bap, bap. Bap. Bap, bap, bap.
Też kiedyś spamiłem.
Ja kiedyś też spamiłem, ale to jest dobry nawet sposób. Dobra, rozwalony. A tamten wiem, gdzie on jest. On cały czas tam stoi.
Dobra.
Ja mu pomogę. I pięknie suszy. Ej, ja zadałem mu 120 HP. Ja cię kręcę, mu zadałem 120, 112 HP.
Wiesz, jak to się robi?
Czy 202.
O kurczę, ale duże.
No, dużo to.
Ale ładna. Pa.
Ej, a ten się nie rusza.
Pa.
Bum.
Miki.
Pięknie.
Nie, dużo.
No dużo.
Ten skan.
Poczekaj, bo nagrywam na YouTube. Sorry widzowie za to. O kuda.
No, chyba musisz to wyciąć. Czemu nie używasz mikrofonu?
Używam. Tu.
Jas, RPG.
Nie używasz.
Ej, on ma krótki, a krótki jest dobry.
Miki.
A pójdziesz? Połóż tam na kanał to.
Sorry za to, widzowie. Nie wytnę tego.
O nie!
Wcale tego nie wytnę.
Wytniesz to?
Nie.
No. Dlaczego?
A, nic.
Co?
Zaraz wytnę to. Wytnę, wytnę.
Pięknie. Masz. Masz z kamerze.
Tak naprawdę tego nie wytniemy. <laughs> Ja nie umiem. On dobrze.
Dziękuję. Dziękuję, Skolcu. Ja go spamię, ja go skamię.
On ma mało.
Ja go mam teraz na hita.
Dobra, jest.
Pięknie, Skolcy! Tylko Red Team! Pamiętajcie. Nikt inny, tylko Red Team.
Ja może nawet zrobimy koszulki swoje na ten na Robloxie.
W końcu jak jest team, no to musi być team. Oj.
Nie, nie spam.
Nie, rozwalili.
Dobra, proszę.
Ze snajperki musisz to zrobić.
Nie, ja mam słabego cela ze snajpy.
Robisz to, Redzik. Robisz mu, robisz mi, zrób to mi, Redziku mój ukochany. Zrobisz to. Nie, oni cię ze shotguna.
Ja mam mało. Tak, ja nie żyję, ja nie żyję.
Oni mają cię na hita.
Fajnie,
Gdybyś miał medika.
Pamiętajcie. Pamiętajcie, zawsze Red Team. Red Team.
Tylko Red Team.
Czekajcie, co ja mam pokazane?
Dobra, widzowie, teraz biorę tę kuszę. Nie, co ja wziąłem?
Sorry za tamto po prostu, gdzie moja siostra gadała.
Dziękuję. I pięknie.
Podkładkę dała mi, za chwilę ją wezmę. Ty żyjesz?
No żyję. Już nie wiem jak.
Dobra, dostał. Też nie wiem, jak ja żyję i go jeszcze nożykiem jakoś go rozwaliłem. Nie, nie miałem go.
Piła. Piła.
Dobra, on nie żyje. On ma zero. On ma zero. Dobra.
Z kuszy. Pięknie masz, masz.
Kucaj, kucaj.
Dobra, widzowie.
Ja tutaj.
Dobra, gonię go w randze. Gonimy go.
Oni są słabi. Kurde, myślałam, że to jesteś przeciwnikiem.
Ja przeciwnikiem się opanuj.
Nie, tu jest. Dobra, dostał 50. Nie, on za chwilę cię rozjedzie. Dobra. Dobra, on ma 0.
No nie! No nie, nie miał zero.
No, on ma... Co? Ile HP? Dobra, ja się wkurzyłam.
Ej, widzowie!
Po prostu ja spamię go. Ja go spamię. Patrz, co mam! Ja mam katana.
RPG-iem? Chcesz? O, ale dostał RPG. On ma mało. On ma mało, bo... Dobra.
Pięknie. Co?
No.
Aha. Dobra. No to zaznaczaj mi też czasami.
Nie, dobra. Czekaj.
Coś widzowie nam słabo dziś idzie. Czekaj, mam coś dobrego.
No to co? Chyba już kończymy, co nie?
Może jeszcze ostatnia rundka.
No.
Wiesz, widzowie tam lubią oglądać. Widzowie, jak lubicie nasze filmy, dajcie suba i like. I dzwoneczek. O, ty gonisz mnie.
Czekaj.
My idziemy, widzowie, my idziemy do innego wymiaru. Tworzy nam portalek. Chodź, wchodzimy, pum! Ale mnie skacze. Jep. O nie, nie chcę przeciwko. Ja chcę być z nim.
Nie, nie działa.
Oj, idzie jakiś bambik.
Kliknij play. Kliknij play.
No, ej, dwóch taką samą klasę ma.
Dobra, ja ich rozwalamy. Czemu losowa?
A nie, skrzyżowanie dróg. Jakby ja... Co?
Backrooms.
Nikt tam nie dał.
Aha, bo ktoś dał.
RPG tu jest dobry.
Dobra, RPG.
Kolce.
To!
<clears throat> Monton.
Palenie Żydów. No i oczywiście to.
Ja wziąłem RPG, to jest najlepsza broń chyba na tą mapę.
Tak. Bum! Ona też ma RPG. Bum. No jak? Dobra. Palimy Żydów? To macie. Bum.
Ale nie Żydów.
Kurde.
Ale shotgun też jest dobry na tą mapę. Dziękuję. I się pożegnam. Cześć.
Kucaj, kucaj, kucaj.
Ale nie, bo u mnie jego taki hak zabrał.
No.
Dobra, widzowie, my wygrywamy to.
Ale tutaj to jest dobra.
No nie dość.
Ona jest słaba. Oj, zabrała mi. On ma 100 HP. Dasz radę?
Dam radę, mam RPG.
Masz mało.
Na hita mnie miał. Ej, dobra, jeden wyszedł.
Dobra. No to mamy...
Bambiczek.
To ona ma.
A mamy teraz wygraną. Mamy
To czekaj, ja mogę już wziąć swoją snajpę, kolce, kijów i...
Masz. O ty! Ole mi przed maskę wszedł.
Na malagi.
On ma...
S! S!
On miał full HP! On miał full HP! Mówię ci to. On miał full HP.
No, ostatnia rundka to jest, więc... S.
Ja mu dam. I teraz... Dawaj, stoimy w ogniu i nie wejdzie nam.
Dziękuję.
Kula.
Dziękuję.
Restart serwer! Dobra, widzowie, już kończymy. Zachęcamy do zasubskrybowania.
I dajcie dzwoneczka, lajka. Wszystko, co można.
Pa!
Bo.